Cześć, z tej strony Alkiera, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Gothic.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Na początku chciałbym
Niektórzy
zauważyć, widzicie, FPS-y są już stałe i tak dalej.
uważać.
Nie wiem, czego to było wynikiem, że tak spadały i tam było po 22. I udało mi się to osiągnąć dzięki na YouTubie użytkownikowi Pawul One albo Pawula One, Pawula One, pisane razem. No cóż, powiedzmy, że jak się zastosowałem do jego instrukcji, tak Gothic Sru śmiga, ja pierdzielę. W ogóle wydaje mi się, że grafika się poprawiła, no i do tego wszystko działa płynnie, a więc będę mógł to w dobrej jakości, bez tych klatek nagrywać.
Mam już dość tej paplaniny. Pewnie masz rację. Lepiej się do tego nie mieszać.
Chwila, moment, bo nie ten przycisk, bo oni tu mnie zagadają. Jak szedłem sobie na zewnątrz, to jeszcze jakoś było, ale już w obozie to będzie za głośno.
Ludzie zawsze gadają.
No więc tak. Mam ten drugi poziom, ale należałoby coś jeszcze wbić. Zarobić. To jest największy problem. Muszę zarobić. Ale dlatego pojęcia nie mam na czym. Chciałbym się nauczyć używania broni jednoręcznej. Przynajmniej. Muszę też zajść do Diego. On zawsze może mnie nauczyć trochę siły. Ale dobra, Fisk. Ej. No. Żadnej zbroi.
Pokaż mi swoje towary.
Jezu, jak ja dawno tego nie słyszałem. A jak widzicie, tutaj trochę <clears throat> inaczej wygląda okienko handlu.
Jak mnie to nie dotyczy.
O, mam jeszcze lepszą broń teraz. Zostawię sobie jeden kilo. Dobra. Jej. Przyjmij. Dobra, to teraz tak. Trochę tam już podrobiłem sobie gold, bryłek rudy. Należałoby pomyśleć, no od czegoś trzeba zacząć. No tak, na początku Dexter.
Co to jest bagienne ziele?
Jesteś tu nowy, co? Bagienne ziele można palić, to bardzo odprężające.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
O, i szukasz pewnie ok... Dobra, możesz wyświadczyć mi pewną przysługę. Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą.
O co chodzi?
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom. Kalom jest alchemikiem. Chciałbym go od niego odkupić. Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju.
Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Kalom jest jednym z guru. Czy za nią zapłacisz, czy...
Dobrze, zobaczę, co się da zrobić. Pokaż mi.
Mam tu tylko towar najwyższej jakości.
Srata tata. Ale ma jakąś mapę. <clears throat> Brakuje sporego na południowym zachodzie. Poza tym co ja chcę, ale mi mapa nie jest potrzebna do poruszania się po kolonii. Jeszcze to ci sprzedam. Jeszcze trochę mięsa. I w ogóle, i co ja ci jeszcze mogę sprzedać? Dobra, to wszystko. Daj te 31 bryłek. Dobra, i lecimy. Ale się mgła zrobiła. W ogóle tutaj takie efekty graficzne były? Tak. No, na pewno tego typu efekty są, ale...
Hej, nowa twarz!
Idź sobie, wiesz. Na razie ci nie spuszczę w pierdziel, bo jestem słaby. Jestem tak bardzo słaby, że aż... O Jezu, taki słaby jestem. Muszę po pierwsze znaleźć sobie mieszkanie. Zaraz dostanę tutaj jakieś za darmo.
Sprawy załatwiano inaczej.
A ty co, już nie naprawiasz deseczki? Nie mam młotka, ale można stanąć i też napierdzielać jak on. Muszę porozmawiać ze Skatim. Ile on sobie żąda za naukę tej broni jednoręcznej? Skati! Czym się zajmujesz?
Czym się tu...
Organizuję walki na arenie.
Zajmujesz się szkoleniem wojowników?
Zajmujesz się...
Tak.
Musisz zapłacić. 50 bryłek, świetnie.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny. A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż... Ale to się zmieni w miarę...
Czynienia przez ciebie postępów. Zobaczmy, ile kosztuje drugi poziom.
Tak.
Drugi 150 bryłek rudy i 20 punktów, czyli teoretycznie już na trzecim poziomie mógłbym zostać mistrzem. I teraz porównajcie, jeżeli oglądaliście serię z dwójki. Teraz mam adept, 5% szans na krytyka.
Na mistrzu mam 10 albo 15, nie chcę teraz skłamać. Natomiast wydaję na niego, na cały ten poziom 30 punktów. Na całe to mistrzostwo. Natomiast tam, żeby zostać mistrzem, potrzebujesz 60%, co będzie od 10 zaczynasz, 20 to będzie pierwszy, później 30 będzie jeszcze, czyli 60, czyli 80 teoretycznie by wyszło, potrzebujesz na mistrzostwo.
To nie mój problem.
Może mogłem się pomylić w liczeniu.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Boże, jak ta animacja cudownie wygląda. Dobra, to mi powiedz kto.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie.
C, złodziej.
Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy zamkowej
Akurat wiem, gdzie jest dom rączki. <clears throat>
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Bardzo fajna
Możesz mnie czegoś nauczyć?
porada.
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Rozmawiasz z tymi, którzy mają jakieś imię. Dobra, dasz mi siłę, bo na razie muszę trochę przypakować, wiesz, rozumiesz, Diego. Koksik będę.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Wróć niedługo.
Dwie osoby będą się ze mną wstawiać.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi.
I?
Świstak opowiedział mi o tej historii z Fiskiem. Cóż, na twoim miejscu wziąłbym tę rudę i dał nogę, ale zły powiedział mi, że znalazłeś Neka. Muszę poważnie porozmawiać z Dexterem, ale jeśli chodzi o nasz test, nie ma żadnych przepisów. Jeśli uda ci się dokonać czegoś takiego, to będzie wielki krok do przodu. Ta sprawa z Mordragiem to nie lada wyzwanie. Bierz się do roboty.
Dobra, na czym polega test zaufania?
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni.
<clears throat> Przepraszam.
Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
A właśnie, że jest problem. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista.
Czekaj.
Się w nic nie pakować.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię.
To takie oczywiste.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
No i to jest najfajniejsze, gdyż teraz dostaliśmy oficjalne, może nie tyle co zlecenie, ale oficjalnie zostaliśmy wysłani po tą listę.
Trzymaj się.
I wiąże się to z tym, że no cóż, my nie wiemy, gdzie jest ta kopalnia, więc idziemy do Grahama. I idąc do niego w tym celu,
Cześć.
Nazywam się Grach.
mówimy, że Diego nas przysłał.
Przysyła mnie Diego.
Nie ma sprawy, jak dla ciebie, tylko 20 bryłek.
Diego powiedział, że masz mi dać tę mapę.
Zaraz, Diego powiedział, że masz mi dać tę mapę. Nie zamierzam za nią płacić.
A co mnie to obchodzi? Wiesz, ile pracy wymaga sporządzenie takiej mapy? 20 bryłek to moja specjalna cena dla przyjaciół Diego.
Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Uspokój się, stary, nie chcę tu żadnych kłopotów.
Tada!
Tylko zachowaj...
Cóż, nocą średnio mi się chce tam iść. Biorąc pod uwagę, sprawdźmy mapę.
To nie mój problem.
Widzicie, no. <clears throat>
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Mała ta mapa, ale jednak na początek wystarczy.
Musisz uważać na to, co...
Ciszej tu ludzie, przestańcie gadać. Tutaj się kręci let's playa. No i te... Snaw biega jak powalony. Muszę uważać, żeby wrzód mnie nie zaczepił. Hej, stary! Dlaczego mnie bijesz? Jakiś świr z ciebie! <clears throat> Tak, wrzód. Jedyny taki egzemplarz na świecie. Postać niezależna, którą... O nie, te betonowe krzaki. Którą chcesz zamordować od samego patrzenia. Kopacz. O, z nim miałem pogadać. Gej. Witam.
Witam.
Nie widziałem cię jeszcze tu.
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj.
Którą chatę mogę zająć?
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, poza tym tylko tutaj dostaniesz towary z zewnętrznego świata.
A co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę?
W takiej sytuacji strażnicy po prostu się przyglądają, czekając, aż jeden z walczących zginie. Wtedy zabijają drugiego.
Jakie towary są tu szczególnie cenne?
Wszystko, co pochodzi z zewnętrznego świata, zawsze można zarobić na broni. Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy. Zresztą łatwo ich rozpoznać właśnie po ich zbroi.
Chyba dość już usłyszałem o starym obozie.
Podoba mi.
A co przemawia za przyłączeniem się do sekty?
O to zapytaj już kogoś z kilku ich nowicjuszy. Osobiście nigdy tam nie byłem, ale jeśli wierzyć we wszystko, co o nich mówią, muszą być bardzo hojni. Ze wszystkich trzech osiedli chyba najłatwiej zostać członkiem obozu na bagnie.
Chyba nie. Ale nie będę drążył tego. Dobra, niewielki baldachim. Ej, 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 tu. Dobra, jest. Mięso! Szynka. O, to szynko. Coś tu jest, co? Nie, nic. Szkoda, kijowy. Myślałem, że sobie coś miłego wezmę. Ale tu musi coś być. Szynko, więcej szynko? Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma szynko. Dobra. Za dnia chcę trafić do kopalni, więc muszę iść spać. Do południa, bo nie, ja tam nie ufam. Co on dobrze mi zrobił? Zajebiście!
To nie było zbyt mądre.
Ta skrzynka, dobra. Trzeba się zbierać.
Zapewne masz rację.
Witajcie, poddani. Wasz pan wstał i idzie się na kurwiec z potworami.
Lepiej się do tego Od razu.
Jaka piękna chatka na przestrzał.
W dzisiejszych czasach.
Dum. <coughs> Tak, żeby zaimponować rączce, trzeba mieć jakiekolwiek wyszkolenie w zręczności, w kradzieży, włamywaniu bądź skradaniu. Żeby zaimponować Skatiemu, trzeba pobić jednego, albo najlepiej obu, tych kozaków na arenie. Żeby przekonać Dextera, to już wiem, co muszę zrobić. O, bo, co ja jeszcze tu mogę zrobić? No to jest wsio chyba z tych dostępnych na ten moment zadań. Teoretycznie powinienem nie wchodzić do lasu i praktycznie tak też zamierzam zrobić. Na razie po prostu idę tutaj po trochę expa. Mam nadzieję, że uda mi się coś podpierdzielić, bo jak ci zaraz się rzucą do ścierwojadów, to raczej nie wiem, co liczyć na expa. U, ale cudo na dwa ciosy. O Jezu. Tylko tak, tam mogą być wilki. Tam są wilcy! <laughs> Przy okazji ścierwojad mnie naprawdę mało uderzył. Dobra. Spróbujemy jednego krwiopijcę sprowokować. Ja pytam, że oni też nie dość, że lubią się bugować, to do tego mają niezłego depsa. Ej, ty! Wow!
Schowaj broń! No, schowaj!
Jezus, kurczę, ja pierdzielę. Ale mnie urządliło bydle. Ja pierdzielę. Żryj podkrawkę z chrząszcza. Jezu. Ja też się urządliłem trochę, ale taki... Dopiero w pewnym momencie załapałem, że... Ej, Alkiera, ty nie sejwowałeś. Ej, on cię ma na dwa strzały. I tak, nie, ja nie chcę umierać. No i nie umarłem, ale Boże. Ale tata, ja se wezmę. Nie przejmujcie się, panowie, to jest tylko, no, ten. Na razie. <laughs> Dobra. Teraz tak, dalej powinny być ścierwojady i jakbym miał łuk, to bym się na pewno czuł pewniej. Pamiętacie, jak chodziłem z tak zwanym skanerem w dwójce. I zawsze byłem na czasie. Jezu, nie straszcie mnie tak. No chodź. No widzę, że chcesz. Ale już się czuję po prostu wojownik, jak w mordę strzelił. Dobra, ale tamtym się to ja się zajmę się. Później się zajmę się, dobra? Po prostu na razie... Dajcie mi jakąś miksturę szybkości albo coś takiego. Co? Tylko chcę przebiec tam. Dobra, jest. Chodź, ścierwojadzie. Chodź do mnie! Kukuryku. Chyba to... Może krytyk, bo w sumie pół HP. O Jezu, na samym środku ścieżki jest krwiopijca! <coughs> John! Porąbało muchę. Ej, chodź tu. Widzę, że chcesz. Jeden. Jeszcze nie ogarniam do końca kombosa. Dobra, już chyba ogarniam. Dziękuję raz. Dziękuję dwa. Wow. Przebicie się tutaj to było nie lada wyzwanie. No i dobra. Tu była jeszcze jagódka. Jagódka. Już mnie nic złego nie spotka.
Otwarta kopalnia. Jak to pięknie brzmi. Te skoki, te efekty. Po raz pierwszy tak głęboko musiałem wchodzić do kopalni, aby się pojawił ekran ładowania. Ale w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że się wam on podobał. Tak więc trzymajcie się. Na razie. Cześć.